Hello, welcome to Lukisfera.
Enjoy Lukisfera.
Siema wszystkim, dzień dobry. Wychodzimy. Wychodzimy. Skąd wychodzimy? Z hotelu. O, osiemnastka odjechała. Na lotnisko autobusem. Autobusem lokalnym. W lewo, no. I tu jest przystanek autobusowy i czekamy na sto dziewięć. My już na lotnisku czekamy i czekamy i czekamy na autobus sto dziewięć. Rozglądamy się, rozglądamy się, aż w końcu nam zatrąbił sto dziewięć, że przyjechał. Zatem się nie rozglądaliśmy. Także Kacper, jak kiedyś tu będziesz, to taki bus jedzie z dystrykt, dystrykt jeden. Dystrykt jeden to centrum. No. A to już jest lotnisko w Saigonie. I wylatujemy do Tajlandii, do Phuket. Jesteśmy, dolecieliśmy. Dolecieliśmy do Tajlandii. Patrzcie, ludzie wychodzą, robią sobie zdjęcia, szczęśliwi, że z komuny wyjechali. Patrzcie, no super. Ja też się cieszę, żeby nas jeszcze tu puścili i będzie dobrze. Hello. No i super. International Arrivals. Idziemy po worek nasz, czyli <laughs> dosłownie tak to wygląda. Wór ubrań. I, i jedziemy na Phuket autobusem o nazwie Phuket Express. Spod lotniska. Tak. Także odezwiemy się przed lotniskiem, jak przejdziemy odprawę. Patrzcie, roboty nawet zastępują pracę sprzątacza. Ilonka ruszyła? Chyba zobaczyła. Zobaczyła Ilonka? Zobaczyła Ilonka. Patrzcie, to jest lew. To jest lew. Proszę bardzo. Mamy, idziemy. Nasz worek. Nie, nie worek? Trzeba teraz znaleźć nasz autobus. On się nazywa Patong Smart Bus. O, tak.
Za dziesięć minut odjeżdża. Prywatne te, prze-, nie przejazdy, tylko transporty minibusem to koszt sto osiemdziesiąt batów, a publiczny transport sto. Także wiadomo, ciut dłużej, ale o, tam są. Ciut dłużej, ale taniej za to. Dobrze Ilonka powiedziała, za te osiemdziesiąt, co zaoszczędzimy od osoby, czyli sto sześćdziesiąt, to już fajny obiad masz. Na który ja liczę. Na który ja liczę.
Proszę bardzo, już otwarte, proszę siadać. Oto menu. Głodny pan jest?
Strasznie.
O, to się znakomicie składa, bo mamy tutaj mnóstwo jedzenia.
Strasznie głodny.
Akurat jutro byśmy musieli to wszystko wywalić, a tak zawsze coś tam się uratuje.
Stoi Phuket Smart Bus. Niebieski jak, jak na niebiesko się świeciła linia na Google Maps. Także za dziesięć minut prawdopodobnie jedzie. Zagadamy, zapytamy i bailando. Tak wygląda transport publiczny. Już siedzimy. O, na lotnisku jeszcze, ale najważniejsze, znaczy najważniejsze, bardzo fajne, że jest, że można dać do ładowania telefon, bo już mi padał. Ale powiem wam, ale mnie wymęczyła ta jazda tym autobusem. Nie wiedziałem, że tyle serpentyn będzie. W takim sąsiedztwie będziemy spać. Się dało, mi się wydaje, że to te budynki widziały lepsze czasy. Pamiętają lepsze czasy, o. Ale też swój klimat ma, nie? Ilonka szuka, a ja posłusznie idę z jej plecakiem i moim plecakiem. Minimal House jest. Wejść. Szybko, kurde, znaleźć restaurację jakąś, pad thaia i zjeść, głodny jak. Yo man, jesteśmy w pokoju. Dobrze, dziękuję kochanie. Pokażę wam jak ten, troszkę już zasyfiłem, że tak powiem, bo, bo musiałem wybrać klapki, bo tam trzymam klapki. Ale to ten pokój, o, na Phuket tutaj kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych. Takie coś, o, prąd zgasł, bo wyciągam kluczyk. Akurat wychodziliśmy z balkonikiem na, na nie na główną, tylko na jakąś tam ulicę, nie? Oni mnie martwią. Ten facet tam remont robią. Także zobaczymy, czy będą głośno, czy nie.
Ale takie coś pięćdziesiąt pięć złotych. Spoko, nie? Powiem wam, że jest przecudownie. A dlaczego? Bo już nie ma sezonu. Jest sezon y, jaki? Deszczowy? Monsunowy? Bo pogoda wygląda tak, jest gorąco, jest trzydzieści stopni. Pot się leje i pusto. Patrzcie na te restauracje. Każda restauracja wygląda podobnie. A jak oni utrzymują tych ludzi, żeby tak siedzieli cały czas?
No wiesz co,
Trawa, jakby ktoś chciał. Co po chwilę.
duże są ceny, myślę.
No są, są duże ceny, ale jak oni utrzymują tą yy, personel?
No wiem, no ale
A, że jak już jeden coś kupi, no to trzy, trzy dni może siedzieć bez...
zarobi.
Puste?
No i w sezonie zarobi tyle, że wiesz.
Tak, sezon ich utrzymuje. No patrzcie, kolejna ta restauracja, to już rybki jeszcze pływają, ale zamknięte. I szejki za sześćdziesiąt, super. Szejki za sześćdziesiąt to chyba najtaniej na Phukecie, jak widzieliśmy jak na razie.
Czyli sześć złotych.
Tak. Plus minus sześć złotych. No i fajnie, nie?
Bardzo ładnie.
Ale jesteśmy zmęczeni z Ilonką. Spaliśmy może po cztery godziny mniej, plus minus. Obudzili nas, kurde, ludzie, co wracali, kurde, z imprezy. O czwartej i o piątej. A na piątą budzik. Także.
A mnie potem mi ten.
A potem ja ciebie obudziłem.
No.
Najgorzej. Tak prezentuje się plaża w sezonie monsunowym. Jak to Ilonka powiedziała, jak tak będzie, jak słonko nie będzie napierdalać, to tak też może być. Nie, bardzo fajnie, przyjemnie. Patrzcie, jakie fale, bardzo fajnie. Można iść po kąpielówki, ale nie dzisiaj, jutro. Jutro z kąpielówkami przyjdziemy. Zobaczymy, co tutaj prezentuje.
Czas na reklamę.
Przechodzę obok studio tatuaży i mi się przypomniało, że z kodem rabatowym Lukisfera macie u mojego brata w studio nie dziesięć, nie dwadzieścia, nie trzydzieści, a czterdzieści procent off rabatu ode mnie. To jest taka inicjatywa pomiędzy mną a bratem. Jeszcze raz wam powiem, na, jak zadzwonicie do niego do studio, na hasło Lukisfera czterdzieści procent rabatu. Tak, tak wygląda Patong, czyli część Phuket. Część Phuketu, dzielnica Phuketu? Rejon. Rejon Phuketu. Patong. Właśnie w porze, w porze deszczowej, jak już jest poza sezonem, także ludzie normalnie są w wodzie, się normalnie myją. Tutaj pan przed chwilą przyjechał, przyle, przy, przyleciał ze spadochronem, prawie mnie zahaczył o nogę, bo nie widziałem i tutaj normalnie przeleciał. Gdybym wiedział, to bym nagrał.
No, idziemy zobaczyć, czy jest ciepła woda. I dzisiaj plażowanie. Ale jest ciepło, powiem wam, nie? Jest ciepło, jest przyjemnie. Nie ma takiego żaru, nie? Nie, kotek? Żaru nie ma, jest fajnie. Nagrywa? Nagrywa. Patrzcie, niby pora deszczowa, no nie? A jaka pogoda, nie? Kurde, jaki skwar. Idę po skuter, godzina pierwsza, pierwsza? No, tak sprawdzam godzinę, nie? Tak, koło pierwszej jedziemy dzisiaj na Phuket, na Stare Miasto. Pojeździmy po wyspie, troszkę sobie pozwiedzamy, także dzisiaj będzie dużo jeżdżenia. I, i co, i zobaczymy Buddę dużą. Duży posąg Buddy. Troszkę się, troszkę się rąbłem, no nie? <clears throat> Rąbłem się datami. Myślałem, że tu jesteśmy jeszcze trzy noce, bo mieliśmy... E, oryginalnie mieliśmy tu być pięć nocy, no nie? Ale jesteśmy trzy. Także dzisiaj jest nasza ostatnia noc i jutro już bierzemy prom na Phi Phi Islands. Na wyspy Phi Phi. Kolejna bardzo, bardzo popularna e, ta wyspa w Tajlandii. Panie się już przygotowują na nawoływanie tych ludzi. Dobra, gdzie tu były skutery? Wiem, że tam były jedne, tam były jedne. A do bankomatu muszę iść. Cholera jasna, ty. Pieniędzy nie mam, ogółem. Dobra. Bankomat, pieniądze, skuter, paliwo. I można jechać, nie? No, na razie. Mam skuter na cały dzień. Patrzcie, jaki zajebisty, no nie? sto sześćdziesiąt A D V, takim jeszcze nie jeździłem. Coś podobnego do P C X-a, no nie? Bo ma, bo ma po środku ten, takie coś. Coś innego jak skuter. Wziąłem taki. Potargowałem się troszkę, zeszłem do trzysta pięćdziesiąt batów, nie? trzydzieści pięć złotych na cały dzień. Myślę, wydaje, że lepiej się nie da niż właśnie te siedem funtów. sto sześćdziesiąt, tak jak mówiłem, pojemność. Kozak, kozak skuter. Na pewno będzie się wygodnie dzisiaj jeździć po wyspie, bo, bo w sumie mamy tak od czterdziestu minut do godziny pomiędzy, pomiędzy tymi, nie? Pomiędzy, wiecie czymi, punktami. Także bardzo fajnie. O, Minimal House, tutaj jesteśmy. Nie było gdzie zaparkować. Patrzcie, ile skuterów, nie?
Zatrzymaliśmy się właśnie w sklepiku, żeby Ilonka kupiła właśnie wodę. Powiem wam, kozak skuter, nie? Jeszcze A B S ma do tego, także kurde. Powiem wam, że no, wskoczył na mój numer jeden skuterów. Znaczy na pewno, w Azji na pewno, ale tak jakbym miał kiedyś kupować y, skuter, no to taki, nie? Jak nie Burgmana sześćset pięćdziesiąt, to, to tego tutaj, nie? sto sześćdziesiąt. Bardzo fajny. Bardzo, bardzo fajny, wygodny, duże siedzenia. W ogóle duży ma ten pojemnik tutaj pod tym, nie? Także kozak. Bardzo, bardzo fajny. Ilonka ma ten, bo grzeje ogółem i metalowe części są bardzo ciepłe. Także, żeby się nie parzyła, jest tak. No. Jestem naprawdę hmm, pod wrażeniem. Naprawdę jestem pod wrażeniem tego skutera. Zatrzymaliśmy się na kawusie, bo widzieliśmy taki przepiękny widok. No i tak siedzimy, siedzimy, pijemy sobie kawkę i tak patrzę, że to jest ta, to jest ta marina, na którą jutro będzie trzeba przyjechać, żeby prom złapać do Phi Phi. Także taki fun fact. Jesteśmy już przed piękne zakazy, jak się nie można ubierać. Zobaczymy, ilu turystów łamie te zakazy, którzy są tacy ważni, właśnie jak ten pan tutaj z przodu, z tyłu, przy nim. Którzy są tacy ważni, że nie muszą przestrzegać takich właśnie zasad i właśnie uszanować święto tej ziemi. O, że tak powiem. Nie dość, że za darmo nas wpuszczają, to proszę tylko, żeby uszanować, no nie? Tylko.
Yy, kulturę. Kulturę buddy, buddyjską proszę właśnie, żeby uszanować, żeby pozakrywać. O, proszę bardzo, jaki pan no, krótsze spodnie nie mógł znaleźć. No cóż, tak to już jest. O, już prawie jesteśmy. Pan się tu jeszcze modli. A ten Budda wygląda tak. No pięknie. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. O, a to moja Fatima. Pięknie. Bardzo piękny widok. <clears throat> O, pan też jakiś ważny. To jakiś prezydent jakiegoś może klubu sportowego. F C Jaroszowice. Nie wiem, coś tego typu. F C Fos- Sosnowiec. Na przykład, proszę?
Te drzewa wyglądają na takie, co mają małpy.
Na bank. Mogą tu być małpy. Zaraz przeczytamy sobie w internecie. No, bardzo pięknie przycięty.
Jak to wygląda, nie?
Tak, przepięknie. Tam jest ta marina. Może tam widać te Fifi tam z tyłu. Nie, nie będzie widać, nie. Nie widać, nie widać. Ale tam na przestrzał do przodu są, są te wyspy Fifi. No pięknie. Pan też bardzo ważny. O, dobrze Janka zobaczyła. Nie ma, za, no, za daleko są. No pięknie.
Wielki Budda w Phuket to imponująca statua Buddy znajdująca się na szczycie wzgórza Nakert z widokiem na zachodnie wybrzeże wyspy. Ma około czterdzieści pięć metrów wysokości i jest jedną z głównych atrakcji turystycznych Phuket. Budowa Wielkiego Buddy rozpoczęła się w dwa tysiące czwartym roku, a zakończono ją dopiero w dwa tysiące szesnastym roku. Budowa była finansowana przez darowizny i wsparcie lokalnych społeczności. To nie tylko symbol wyspy, ale także jedno z najważniejszych miejsc kultu religijnego w Tajlandii. Dzięki znajdującym się tu tablicom informacyjnym podczas wizyty nie tylko możemy podziwiać monumentalną rzeźbę, ale także poczuć ducha Tajlandii, poznać lokalne tradycje czy szczegóły dotyczące wiary buddyjskiej.
Dzięki swojemu położeniu oferuje niesamowite widoki na wybrzeże Phuket i okoliczne wyspy. Pod stopami Wielkiego Buddy znajduje się specjalna ściana, na której wiszą tabliczki pamiątkowe z intencjami. Turyści również mogą zakupić taką tabliczkę i dla siebie ją tam zawiesić lub zabrać do domu w formie pamiątki. Pora na ciekawostkę elektryczną.
Mamy jakąś wieżę, prawdopodobnie do tego, do telekomunikacji, ale zobaczyłem to, ten Earth Bar, po polsku nie wiem jak jest, ale i to jest, chciałem powiedzieć, że porządnie zrobiona, porządnie zrobiony Earth Bar. Kamil by się ze mną zgodził, proszę bardzo. Mamy nawet oznaczenia, od czego to jest. To jest pięknie zrobione uziemienie, przykręcone do stalowej ramy, która idzie w ziemię, także jakikolwiek generator tu jeszcze coś, to jest nie dość, że pięknie zamknięty, bardzo bezpiecznie, to jeszcze bardzo dobrze uziemiony. Kurde, lubię takie rzeczy. Takie, znaczy takie, no. Hmm. Powiecie, że może zboczenie zawodowe, ale, ale chodzi o to, że lubię takie porządnie zrobione rzeczy. Jak coś jest porządnie zrobione, nie na odwałkę, nie?
Dzień dobry.
Proszę pana, my jesteśmy gwiazdami programu Usterka.
A to, to znaczy się fachowcy, tak?
Oczywiście.
Coś w tym stylu. No to super.
Dobra.
Super. Jeżeli się nie mylę, a jeszcze wrócę. Jeżeli się nie mylę, to jeszcze miało te yy, heat shrinks. A heat shrinks to są te takie, o tak ma, super zrobione. Nie dość, że jest zakrimpowane, to jeszcze ma heat shrink. No kurde, porządnie zrobione. Fajnie, bardzo dobrze. Kurde, propsy dla kolesia i no tak dalej, nie? Patrzcie, jedziemy z tego, z czego jedziemy? Z dużego Buddy.
Z dużego Buddy.
I ten widok mi przypomina słonie w Zakopanem, gdzie są zwierzęta wykorzystywane w celach komercyjnych dla zarobków. Jeżdżenie na, na słoniach kompletnie nie, nie akceptujemy, nie zgadzamy się z tym.
No jedźmy już.
Patrz, to przynajmniej w cieniu są, nie? Ale to biznes, nie? Dziady.
Dużo ich, nie?
No, od cholery ty. Nie dość, że jest za szyję złapany, to jeszcze tutaj za nogę, nie? Co za dziady.
I zajechaliśmy Chin, Chin Fit Fin, lol. Zajechaliśmy na stare miasto Phuketu. Proszę bardzo. Bardzo ładnie, kolorowo. Widać, że czerwiec, że jest Pride Month. Ale ogółem bardzo fajny vibe. Bardzo fajny vibe. Ciężko zaparkować skuterem. Każdy tutaj skuterem przyjeżdża i mają wyznaczone te parkingi. Także, no i dużo tutaj skuterów. No. Bardzo ładnie, no. Old Town Pharmacy. Bardzo ładnie. Tak, dziękuję. Wiem, wiem, wiem. Jest okej.
Jest okej.
E, nagrało się. Spadło, nie? Ale jest. It's okay. Nic się nie stało, najważniejsze. Bardzo dobry sprzęt, można polecić każdemu. E, to było w Kambodży, jak było, nie? W Kambodży czy w Laosie to kleiliśmy?
Chyba jeszcze w Kambodży.
W Laosie? W Kambodży? W Ka no, klej puścił.
Dobra, no
No i cóż, ale jest. Jest nagrane i jest, jak to się nazywa? I działa.
content.
LOL content, no. Najważniejsze, że kamerka dalej działa. Daj buziaka. Nic się nie stało.
Przepraszam.
It's okay.
Sam, kochanie, powiesz?
Pięknie jest.
No, pokaż bransoletkę. Popatrzcie, Ilonko w Stryszawie. Jaka Ilonka w, na Phuket dostała bransoletkę. Będziesz to oglądać i sobie powiesz. <laughs> A nie mów, że nie fajnie, ale cieplutka woda, nie? Przepięknie. Prze... O kurde, trochę większa. Ja cię nie mogę, ty. Ja, ty, oj, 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 oj. Się troszkę zmoczyliśmy. No i jesteśmy, kochani. Always being sick and tired. Zamówiliśmy właśnie boata. Popatrzcie, kochanie. Wyślij buziaka.